Cześć, witam się z Wami sobotnio. Jak widać, ja się lekko podszykowałam, bo jedziemy do wielkiego miasta na zakupy do Auchan, żeby, wiecie, kupić wszystko to, co mamy na jakże pieczołowicie przygotowanej liście zakupów. Potem pewnie wprosimy się do znajomych na jakąś kawkę. Przy okazji obgadam z nimi mój pewien pomysł dotyczący Olsztyna. Jest oczywiście ze mną Kubuś. Zobaczcie, jaki dzisiaj elegancki mój mąż. Także co? No robimy zakupy. Potem na pewno jeszcze gdzieś się pokręcimy. Zobaczymy, może Lilę zabierzemy na chwilę na ciuchcie, chociaż no to jest takie, wiecie, pół na pół. No i tutaj moja koleżanka wyciąga mnie na lumpy, ale to też muszę bardzo poważnie przemyśleć, bo tak wiecie, walczą we mnie, tak jak kiedyś było na kreskówkach, że na jednym ramieniu siedzi aniołek, na drugim diabełek. Aniołek mówi nie idź, nie idź, a diabełek kusi idź, masz towarzystwo, wykorzystaj to, idź koniecznie. Więc zobaczymy, jak to będzie. Także co my, kierunek Olsztyn. W ogóle zobaczcie, ja dzisiaj sobie pomalowałam usta. Dziwne rzeczy się dzieją, ale tak, przyszła do mnie temperówka, więc wykorzystuję te moje matowe pomadki w kredce. Je chyba najszybciej można zużyć. I co, potem będę się do Was oczywiście odzywać. Jest i ciuch, ciuch.
Patrz, w lewo. Otwieraczki. W drugą stronę teraz. Ekstra.
Jak widać, my już wróciliśmy do domu po takich dosyć dużych zakupach. I w sumie nie wiem kiedy, ale zleciał nam praktycznie cały dzień. Byliśmy jeszcze na kawce u znajomych, byliśmy jeszcze na chwilę właśnie w galerii, żeby Lila mogła sobie pojeździć ciuch-ciuch. I jakoś tak ta sobota nam minęła na momencie. No ale myślę, że wykorzystamy jeszcze trochę tego dnia, który nam został, bo zbliża się dopiero godzina 17, więc można powiedzieć, że i późno, i nie późno, bo niektórzy dopiero o tej godzinie zaczynają życie. Ja zaraz spróbuję Wam nagrać food haul taki połączony z to zabawki.
Taki potem połączony z moim gotowaniem, bo pamiętam, że te filmy całkiem Wam się podobały. Był pozytywny odbiór, więc usiądę. I potem też we vlogu może pokażę Wam jakieś takie już niespożywcze rzeczy, bo poczyniłam pewne drobne zakupy, takie około roślinne. Przyszła, zrobiła bałagan i sobie poszła. Zobaczcie, to są nasze zakupy. I w sumie wychodzi na to, że jeszcze nie ma tutaj wszystkiego, bo paru rzeczy mi brakuje. I tu są zdobycze Kuby, wafelki, batoniki, princeski, grześki, no same dobroci. Skusiłam się też na płyn do płukania z Kokoliną. Ja ogólnie najbardziej lubię takie z Dilza. Ten nasz nowy zapach jest naprawdę super. No ale że tamtego nie było, no to już nie chciało mi się biegać po innych sklepach, więc stwierdziłam, że wrócę do Kokolino, bo też jak najbardziej daje radę. Wzięłam taką wersję różową z paczulą. Mam nadzieję, że będzie bardzo ładny, bo ja jednak lubię, kiedy to pranie faktycznie mi pięknie pachnie. A teraz mamy o taką wersję tego mojego ulubionego płynu z lawendą. Naprawdę super pachnie, pięknie utrzymuje się na praniu. Ja mam tutaj nasz herbaciany słoik i powkładam po kilka torebek z każdego rodzaju, bo sobie uzupełniliśmy zapas herbat. Tak jak u nas przez większość roku ta herbata leżała, leżała, leżała. Tak coś zimą coś ruszyło i pijemy co najmniej jedną w ciągu dnia, więc może nawet zaraz wstawię wodę i sobie spróbujemy którejś. Ta mnie bardzo ciekawi, o smaku marakui, może być całkiem dobra. W ogóle Tekane podobno robi świetne te herbaty, więc będziemy sobie sprawdzać. Ja tutaj mam jeszcze inne jakąś maczę. To są chyba jakieś takie ziołowe, więc wiecie, jak to wszystko jest w tym słoiku na wierzchu, to aż ma się chęć po prostu sięgać. Ja właśnie przyszłam na górę, żeby co nieco tutaj ogarnąć. Przede wszystkim muszę zwinąć pranie, bo <laughs> zaraz wejdzie kolejne. Znowu jestem w tyle z praniem. I przy okazji tam u Lili zrobiłam małą zmianę pościeli, tak żeby, wiecie, spała na takiej czyściutkiej, świeżej, pachnącej. W ogóle dla mnie to jest zawsze, wiecie, jak wchodzi ta nowa pościel, to jest takie po prostu śpię jak królowa, nie wiem, czy wy też tak macie. I co, ogarniam tutaj te ubranka, też tak przeglądam już to, czemu dawałam szansę, się po prostu nie dopiera, to stwierdziłam, że wyrzucę, niby mogłabym to zostawić tak, żeby Lila jeszcze dotyrała, ale jakoś tak nie wiem, no mam wrażenie, że jak gdzieś tam są takie plamy uporczywe, które już nie schodzą któryś tam raz z rzędu, to jakoś tak mnie to, nie wiem, odpycha. Więc no co, no po prostu trzeba to wyrzucić i tyle. U mnie jest to tyle fajnie, że ja w sumie kupuję w lumpach, więc Wiecie, to nie boli. No wiadomo, jak to jest przy takich dzieciakach, które chcą wszystko robić same, jeść same. Po prostu pewnie zaraz Lila będzie chciała z nami przesadzać kwiaty. Także nie ma co im wtedy zakładać takich drogich ubranek, tylko właśnie lumpowe jakieś dresiki najlepiej. Więc zaraz zrobię jeszcze szybki przegląd. I co? Niedługo zjemy tak obiad, kolację. Stwierdziłam, że jednak rozmrozimy pierogi, żeby one już po prostu nie zajmowały zbyt długo miejsca w zamrażarce. Zresztą nie lubię też, jak coś mi tam zbyt długo leży. I potem, bo w sumie jeszcze nie planujemy się kłaść, pewnie zrobimy sobie jakieś zapiekanki. Szanowni Państwo, my tutaj zabieramy się za robotę. Będziemy robić ciasto czekoladowe pod kopiec kreta. Mam tutaj oczywiście czekoladę, mam kakao, jajka, mąkę, cukier. Mam oczywiście i mojego małego pomocnika. Jak tylko powiedziałam, że idę zaraz robić ciasto, Lila wystartowała do kuchni i powiedziała, że zrobi sama. Tak. Sama zrobisz ciasto? Tak! A będę mogła trochę pomóc? Tak! Ekstra!
Wczoraj zaczęłam czytać kolejną książkę, to już będzie trzecia w tym roku. I taki tytuł to Obsesja. Powiem Wam, że całkiem wciąga. Tak jak wspomniałam, zaczęłam czytać wczoraj i jestem już na ponad chyba 115 stronie, tak mi się coś wydaje. W każdym razie, no, troszeczkę zmyliło mnie tutaj to słowo romans tajemnica, bo z tego, co na razie przeczytałam, dochodzę do wniosku, że jest to raczej taki typowy kryminał. Jest nawiązanie do szpitala psychiatrycznego, także no, czyta się całkiem spoko. Wydaje mi się, że w ogóle ta pani ma fajny styl pisania. Czytałam Szeptuchę, czyli tą pierwszą część z serii Kwiat Paproci. Bardzo mi się spodobała. Druga część czeka w kolejce, ale Wy wybraliście mi Obsesję i muszę podziękować, bo naprawdę bardzo fajna lektura.
I ja też mam dwie zdrapki. Mamy siódemki. Co zdrapka siódemek?
Zobaczcie, wygrałam hajsy. Trening odhaczony. Tak mi się nie chciało, powiem Wam szczerze, po tych dwóch dniach przerwy, ale stwierdziłam, że jak już się zaczęło, to troszeczkę szkoda przerywać, tym bardziej na starcie, no bo jakoś tak długo nie ćwiczę. No ale tak, udało mi się coś około pół godzinki zrobić. Więc teraz szybciutko prysznic, ja zaraz zrobię nam śniadanie. Dzisiaj chyba zjemy zapiekanki, tak pomyślałam, że będzie spoko. Denkuję takie te miniaturowe produkty, właśnie ten szampon, mam gdzieś jeszcze taki mini żel, to też pozużywam, bo to tak stoi, niepotrzebnie zajmuje miejsce. I co, dzisiaj pewnie poprzesadzamy kwiatki, bo kupiłam też wczoraj kwiatki, więc potem Wam je pokażę. Dobra, mam kawkę, więc jedziemy ze śniadaniem. Będą takie domowe zapiekanki, bo chcieliśmy zużyć chleb. Teraz będę ścierała pieczary. Mam w ogóle taką fajną miskę z tarką na górze, a już nie chce mi się grzebać, więc zrobię to klasycznie.
Mamo.
Lili otwiera domowe studio tatuażu. Tak, pokaż jak dziarasz tatę. A ty też masz dziarkę?
Mam.
Ale fajna dziarka.
Nie, nie. To nie.
Dobra, śniadanko zjedzone i od razu humor lepszy, kawka wypita, więc my zaraz bierzemy się za działanie. Kuba pojechał do paczkomatu, no bo jakaś paczka tam na nas czeka. Są dwie opcje. Kuba obstawia, że to chusteczki, bo zamówiliśmy trochę chusteczek, tych mokrych w zapasie. A ja mam nadzieję, że przyjdzie taki bardzo fajny album, który zamówiliśmy. To ma być taki prezent zbiorczy od nas i od dziadka dla Ami z okazji urodzin, ale to potem wszystko Wam będę opowiadać, pokazywać. No i co? Będziemy przesadzać niedługo kwiatki. Ja chcę dokończyć ciacho, bo dostaliśmy propozycję od sąsiadów, żeby wyjść potem z nimi na spacer i pomyślałam, że może zaprosimy ich właśnie na taki domowy kopiec kreta. Więc zaraz dokończę i pokażę Wam parę rzeczy. Może najpierw paczkę z Kontigo, która przyszła już jakiś czas temu. We wtorek albo w środę jakoś. I może uszykujemy razem paczki do Ani i do Asi. No dobra, no to może w pierwszej kolejności paczka. Zamówiłam sobie tak, spineczki do włosów. Zamówiłam sobie kremy, bo wiecie co, ten mój z Sorai, nie wiem co się z nim stało, po prostu zapodział mi się gdzieś.
Mamo.
Co tutaj mam jeszcze? Drugi krem.
I powiem Wam, że tak, no tutaj skusiła mnie cena, bo on był przeceniony ze 120 zł na 30. Tak myślałam, kurczę, może ten termin jest jakiś krótki, ale nie, więc nie wiem, skąd ta obniżka taka konkretna. Coś z babuszki Agafi znowu, czyli maska do skóry głowy na porost włosów, bo no tak, to jest dla mnie jednak problem, że tych włosów nie mam jakoś strasznie dużo. Tu mam naturalny serum do włosów, gęstość i objętość, no bo cały czas chcę nad tym pracować. Podkład z Golden Rose. Ja z tą marką jakoś za bardzo się nie znam. Znam ich tusz i pomadki i w sumie to by było tyle. A chciałabym sobie sprawdzić właśnie jakieś inne produkty, no bo marka Golden Rose jest w sumie taka, wiecie, w zasięgu portfela, no ale trzeba sprawdzić, czy ma ciekawe produkty. No i tu jest tusz, który ja już kiedyś, kiedyś miałam. On był fajny, to znaczy tak, był fajniejszy, kiedy on lekko przesechł, bo taki na świeżo był, no nie bardzo, potem jak podsechł, no to fajne rzeczy z rzęsami robił. Tu mam dwie pomadeczki. Ostatnio wróciłam do malowania ust, powiem Wam szczerze. Wzięłam sobie takie dwa numerki, ale nie wiem, czy zostawiam je u siebie, czy poślę je do Was. Zobaczymy, dlatego ich na razie nie otwieram. I jeszcze powinien być jeden tusz. No i od razu przechodzimy do tego mojego pudełka, gdzie mam rzeczy dla Was, bo tak, w moim zamówieniu były jeszcze takie dwie maski z Biowaxa. Więc tak pomyślałam, że wrzucę te maski teraz. Pomyślałam, że może wrzucę krem do rąk dla jednej z dziewczyn i pomyślałam o... No dobra, to zabrane. O tym serum do rzęs i jeszcze gdzieś mam maseczki w płachcie, więc wydaje mi się, że będzie spoko. Do tego słodkości. No i wiadomo, że będę na bieżąco też to pudełko uzupełniać, żeby zawsze było tutaj coś, czym mogę Was obdarować. Kubuś jest dzisiaj moim ogrodnikiem. Przesadzamy kwiatki, bo już niektóre totalnie się tego domagały. Tutaj mam kwiatuszka, który towarzyszy mi w kuchni. On kiedyś był naprawdę bardzo mały i w sumie jakoś tak nie podobał mi się wtedy za bardzo, ale najładniej wystrzelił w górę i trzeba powiedzieć, że taki dosyć pokaźny, naprawdę cieszy oko. Tu mam wczorajszy nabytek ze sklepu Obi. On był na tych przecenach za 6 zł, a zobaczcie, wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie, tylko bym mu potem chyba poprzycierała liście, bo są takie zakurzone. O, i ten jest związany, bo on się tak troszeczkę brzydko rozchodzi na boki, więc akurat czerwona kokardka.
Tutaj mam drugiego kwiatka nowego, on też jest z Obi, tylko był już w normalnej cenie taki maluszek i wygląda naprawdę przepięknie. Zobaczcie, jakie ma liście. Mam nadzieję, że będzie rósł jak szalony. Tą roślinkę dostaliśmy, tylko ona coś tak powoli, powoli się rozrasta. Ja pamiętam, że u rodziców była ta roślina i ona po prostu rosła jak szalona. Na początku może jakoś tak faktycznie nie było widać tego wzrostu, no ale potem można było cały pokój w zasadzie. No ale tutaj widzę, że wychodzą jakieś nowe, malutkie listki. Także mam nadzieję, że w którymś momencie się bujnie. No też dużo osób pociesza mnie, że w sumie jest zima, więc też nie ma co zbyt dużo oczekiwać od tych roślin. Tutaj mam już zdobycz z Auchan i to jest kroton, jedyna roślina, która w sumie miała swoją nazwę podaną. Tak, na razie trafiła do takiej doniczki z otworami na dole i zaraz ją włożymy do jakiejś osłonki. I tu mam ostatni nabytek, też ma przepiękne liście. Wzięłam też, zobaczcie, taką malutką osłonkę, bo pomyślałam, że może którąś roślinkę byśmy rozsadzili. Jakąś taką szczepkę by się tutaj wsadziło. Tak myślałam o tej trzykrotce, która jest na górze, bo ona naprawdę bardzo ładnie się rozrasta. I tą koniecznie musimy przesadzić, bo ona w sumie nie miała wymienianej ziemi. I zobaczcie, tak niektóre łodyżki są piękne, niektóre usychają, więc <laughs> damy jej, że tak powiem, nowe życie. I zobaczcie, było tych kwiatków kilka, a zrobiło się ich zdecydowanie więcej. Porobiliśmy szczepki. Może nawet uda nam się opchnąć dzisiaj ze 3 sztuki, a reszta mam nadzieję, że nam pięknie bujnie na wiosnę. Biorę się za obiad i jakiś czas temu w Lidlu kupiliśmy takie duże muszle, taki makaron i pomyślałam, że zamiast robić takie klasyczne cannelloni z tymi rurkami, to po prostu nadziejemy te muszle. Kopiec kreta zrobiony, tak nie jestem do końca pewna, czy ta bita śmietana jest taka, jak powinna, ale myślę, że w ostatecznym rozrachunku i tak będzie ciasto zjadliwe. Tak, my przed chwilką pożegnaliśmy sąsiadów, bo wpadli do nas na ciacho. Zrobiłam kopiec kreta. Nie do końca jestem zadowolona z tego ciasta. Mam wrażenie, że mogło wyjść trochę lepiej, ale zjedli, więc chyba nie wyszło też tak najgorzej. Zaraz zabieramy się za naszą obiadokolację, więc Wam nagram, będę kurczę do tyłu o kolację, ale wyrówna się. Co chciałam Wam powiedzieć? Strasznie szybko zleciał nam ten weekend, sama nie wiem kiedy. I aż szkoda, że jest już tak późno, ale tak, dzisiaj mamy plan położyć się wcześniej spać. <laughs> Nie wyjdzie?
Bo ostatnio, no jakoś tak wychodzi, że mamy iść wcześniej spać, kładziemy się do łóżka i potem wychodzi na to, że zasypiamy po pierwszej, tak co najmniej. Ale wczoraj włączyliśmy sobie naprawdę spoko film, taki śmieszny, z polecenia właśnie naszych innych znajomych. Tytuł to Jak zostałem gangsterem, więc jeśli wy nie widzieliście, to naszym zdaniem naprawdę spoko, żeby sobie włączyć, obejrzeć, posiedzieć, pośmiać się. Mieliśmy zacząć oglądać Wiedźmina drugi sezon, ale coś nam ciągle nie po drodze z tym Wiedźminem. I co jeszcze na dzisiaj zaplanowałam? Takie zajęcia kreatywne z Lilą, ale to chyba jutro sobie przed południem posiedzimy. Kupiłam jej specjalnie plastelinę do tych zadań. I tak myślę, że na przykład jednego dnia będziemy robić po 3, po 4. Tam są przeróżne jakieś przykleić coś, dorysować, połączyć kropki, wypełnić plasteliną czy czymś innym, więc wydaje mi się, że to będzie bardzo spoko. Właśnie to mają być jakieś ćwiczenia dla dwulatka, więc mam nadzieję, że będą odpowiednie. Wydaje mi się, że jeszcze na to łączenie kropek jest za wcześnie, ale właśnie to wypełnianie miejsca plasteliną może być całkiem fajne. Mam nadzieję, że jej się spodoba i mam nadzieję, że nie będzie to bałaganogenne.